Twórca jakiejś gry powiedział, że jeśli ktoś nie ma pieniędzy na jego grę, to on pozwala ją spiracić, żeby se pograł, bo jest dobrą grą. Ej, no kurwa, umówmy się, nie? Jak chłop robi taką grę za 82 zł, to trochę kosztuje. Spirać grę zamiast oglądać gameplay na YouTubie, mówią twórcy Slay the Princess, już chciałem powiedzieć Spire. Napisał to Wincenty. Twórcy gry przyznali, że wolą, aby gracze spiracili ich dzieło, aniżeli obejrzeli gameplay na YouTubie. Choć zdecydowana większość deweloperów raczej nie pała sympatią do oszustów piracących gry, ta sytuacja prezentuje się zupełnie inaczej. W przypadku twórców jednej z najlepiej ocenianych gier niezależnych bieżącego roku, deweloperzy odpowiedzialni za stworzenie gry Slay the Princess przyznali bowiem, że wolą, aby gracze spiracili ich dzieło i przeszli ją samodzielnie, aniżeli obejrzeli gameplay na YouTubie. Twórcy Slay the Princess wolą, żebyś spiracił grę zamiast oglądać gameplaye. Nie jest to wprawdzie pierwsza tego typu sytuacja, aczkolwiek tym razem nie chodzi nawet o pieniądze. Na oficjalnym koncie studia Black Tabby Games na Twitterze deweloperzy zaznaczają, że chodzi bardziej o wrażenie z gry. Okej, to faktycznie ma sens. Ponieważ wiele nowych osób odkrywa Slay the Princess. Gra jest najlepsza, jeśli po raz pierwszy grasz w nią sam, zamiast oglądać czyjąś rozgrywkę. No, to tak powinno być w ogóle z Soulsami, albo z jakimś Diablo, albo w ogóle ze wszystkimi grami, które podczas pierwszego przejścia dają ci niepowtarzalne wrażenia i nigdy, nigdy w życiu już nie będziesz grał tak samo. Są gry, które tego nie mają. Po prostu gry liniowe, gry, w których nie da się inaczej coś zrobić. W tym jest problem, bo każdy wtedy ma takie same wrażenia z tej gry i na przykład jeżeli gra ma faktycznie liniową fabułę, ale mają bardzo dobrą, ale mają liniowo przedstawioną i świat jest tak skonstruowany, to wtedy faktycznie najlepiej jest samemu grać bez spoilerów. W przypadku gier z otwartym światem i z taką bardziej jakimś takim RPG-owym podejściem, gdzie od ciebie bardziej zależy indywidualnie, no to wtedy wiadomo, mimo że każdy zrobi inną postać, trochę inne wybory będzie miał, to jednak pewna część fabuły, pewna część wyborów będzie się zawsze powtarzać, więc też będzie można zaspoilerować. W przypadku takich gier jak na przykład Soulsy, no ta fabuła może najmniej liczy, bo ktoś może w ogóle nie chcieć jej szukać, tylko liczy się sam gameplay na przykład w pokonywaniu potworów, no to faktycznie jeżeli oglądacie wiele razy speedrunnerów, ludzi, którzy ciekawostki przedstawiają o ukrytych rzeczach, to wtedy gdy gracie, mimo że się wam wydaje, że się dobrze bawicie, na pewno byście się lepiej bawili, gdybyście się sami namęczyli. Jestem wręcz pewien, bo te pierwsze przejście w wielu grach jest po prostu magicznym, bardzo, bardzo mocnym doświadczeniem. Trochę tak jakbyście po prostu oglądali film po raz pierwszy, którego nie do końca rozumiecie po pierwszym obejrzeniu, a jak oglądacie go za następnym razem, to dostrzegacie coś, czego nie widzieliście. Nie wiem, tak niektórzy mieli z Incepcją albo z jakimiś innymi Jakie filmy można oglądać oprócz Kevina co roku albo wielokrotnie w swoim życiu i za każdym razem coś tam fajnego widzicie? No jest kilka takich filmów na pewno. No. A jeśli dolary są problemem, piracisz ją i kupujesz kopię później, gdy masz pieniądze, jeśli się to spodobało. To jest spoko i ja wam powiem jeszcze coś takiego. Gdyby zaimplementowali taką wersję, bo byli twórcy, którzy udostępniali swoją grę za darmo, albo udostępniali ją za pieniądze, jednak gdy gra była spiracona, czyli była odpalana w trybie offline, bez połączenia na przykład ze Steamem, to gra wykrywała, że jest spiracona w jakim... Ja nie wiem, jak to zrobili, jakoś to zrobili. Wtedy pod koniec gry na przykład wyskakiwał ci ogromny taki baner, że o, widzę, że ci się gra spodobała, przeszedłeś ją, możesz nas wesprzeć i na przykład jeśli tylko ci się spodobała, to możesz na przykład nam pomóc, nie? I wtedy był taki przycisk, gdzie was na przykład na zbiórkę albo na PayPala przekierowało. Ja w przypadku Kronik Myrtany tak zrobiłem, że przeszedłem całe Kroniki Myrtany, grałem w nie ileś tam 100 ileś godzin. Podobała mi się, był to fajny content też na kilkadziesiąt odcinków i tam pod koniec im zapłaciłem jak za AAA, bo się bawiłem lepiej niż w AAA. Zapłaciłem im ze 300-400 zł, a myślę, że przy żadnej grze bym się nie bawił za 300 czy 400 zł tak długo i tak dobrze jak przy darmowej modyfikacji do Gothica, Kroniki Myrtany. Serio. Nie wiem przy której grze. Dopiero Wiedźmin 3 dawał mi szansę pograć więcej niż kilkadziesiąt godzin, że do kilkaset. Bo na przykład taki Wiedźmin 1 to jest liniowa gra, to się szybko przechodzi. Wiedźmin 2 to samo, ale Wiedźmin 3 jest faktycznie już tak duży i tak dużo jest tych rzeczy pobocznych, że to na dużo godzin, nie? Ja nie mówię, że Wiedźmin 3 jest grą jakąś wybitną, nie? Że ona jest tak długa, bo jest tak zajebista, tylko mówię o tym, że faktycznie w Wiedźminie jak się uprzesz, żeby zrobić wszystko, to długo ci to zajmie. No i co? No i tutaj mamy oficjalny wpis i tak się to nazywa. Tutaj jest, widzicie, że jak chcecie, o, tutaj jest oryginalny wpis, czyli jak wam się podoba, to sobie zapłaćcie, nie piraćcie i tak dalej. Co na ten temat sądzicie? Ja wam powiem wprost. Moim zdaniem ten wpis jest niczym specjalnym, tylko intryguje, bo robi to twórca i myślę, że to nawet z premedytacją dobrze przemyślana akcja marketingowa, czyli nie chcę, żeby moją grę nagrywali youtuberzy, znaczy on nie mówi, że on nie chce, on nie zabrania, tylko wiecie, on jakby mówi wam, graczom potencjalnym, że jeżeli mielibyście to zobaczyć, to sobie sami zagrajcie, to nie oglądajcie, bo wiecie o co chodzi, to zepsujecie sobie wrażenia. To jest tak, jakby oglądać te Doki Doki, a potem jeszcze miałbyś w to zagrać. No to ja już w to nie gram, bo ja już to gdzieś oglądałem u kogoś i ja już mam zaspoilerowane, na czym polega ta gra. W sensie te mechaniki niektóre, które tam zastosowano, już nie są dla mnie zaskoczeniem, nie? Dlatego ja sobie zepsułem w niektórych grach i niektórych gier już nie zagram nigdy, albo gdy, nie wiem, minie jeszcze dużo lat, to wtedy w nie zagram, bo zapomnę całkowicie, Że gdzieś je tam widziałem u kogoś, ukradkiem, nie? Przykładowo, takie Dark Soulsy 1, zanim zagrałem w pierwsze Dark Soulsy, wielokrotnie je widziałem na innych streamach. Widziałem je u Kamila Seto, widziałem je u Demonidiasa, widziałem u Kiszaka, ale nigdy się nie skupiałem na tym. Wiecie, jak ja to oglądałem? Jako tło. W sensie ja się skupiałem tak, jak wy wiele lat oglądaliście Hearthstone'a u mnie. Jest sytuacja, gdzie ja streamowałem przez 5 lat Hearthstone'a, nie? Dziennie po kilka godzin i były osoby, które mają suba od kilku lat i one do dzisiaj nie umieją w to grać, bo nie wiedzą, o co w tej grze chodzi. Po prostu oglądali tyle lat i się nie nauczyli i nie skupiali się, o co chodzi w tej grze. Więc podejrzewam, że podobnie się ogląda niektóre gry. Czyli jako tło, ale nie skupiacie się na tym, co się tam dzieje i nie potraficie tego zapamiętać. I ja tak miałem w Dark Soulsach 1, że ja oglądałem, jak ktoś gra, ale przez to, że to było wyrwane zawsze z kontekstu, że ja nie wiedziałem, w którym etapie on jest, na jakiej mapie, jakiego bossa bije, w którym miejscu ten boss jest, jak on się nazywa, tylko po prostu gdzieś wchodziłem, patrzę, o, ktoś jakiegoś bossa bije, się z nim męczy, to dzięki temu, że się nie dopytywałem, co to jest, a czy ciężki, a gdzie go znaleźć, to po prostu se fajnie Dark Soulsy przeszedłem tak w miarę, gdybym całkowicie na czysto je przechodził. Dobra, to tyle. Czyli co, moi drodzy, są takie gry, które faktycznie lepiej jest sobie zagrać, niż oglądać u kogoś. Ale jest też druga część, a raczej największa część moich widzów, myślę, i widzów streamerów, a mianowicie widzowie, którzy po prostu oglądają streamy, ale nie grają w ogóle w gry. Że są ludzie, którzy uwielbiają gry, ale je oglądać. Po prostu ciekawi ich temat gier. Kiedyś grali, nie wiem, przed założeniem rodziny, jak byli młodsi, jak mieli więcej czasu i chęci. Teraz już nie grają w ogóle, bo nie mają konsoli, nie mają kompa do grania, ale oglądają. Oglądają streamera, twórcę, który gra w te gry, rozmawia o tym, ale sami nie grają. I jakbym zrobił tu ankietę, to myślę, że większość z was jest tą osobą, która ogląda nas, ale nie gra w gry. A jeżeli gra, to dosłownie tak, nie wiem, na kiblu, w mobilki albo coś takiego.